W Ewangelii Jana w dwudziestym pierwszym rozdziale została opisana niezwykła sytuacja. Już po zmartwychwstaniu Jezusa uczniowie idą łowić ryby. Gdy całą noc łowią, nie mogą niczego złowić. W końcu nad ranem widzą na brzegu Jezusa, który mówi im, że mają zarzucić sieć po drugiej stronie łodzi. I wtedy robią to. Okazuje się, że łowią mnóstwo ryb, sieć nie rwie się, a Piotr, który widzi Jezusa, rzuca się do jeziora i płynie, żeby spotkać się ze swoim mistrzem. Jezus zaprasza uczniów na śniadanie. Zapraszam ja z kolei na dzisiejszą sobotnią modlitwę kobiet. Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie każdą z Was. Zapraszam do tego, żebyście otworzyły swoje Biblię na Ewangelii Jana, dwudziestym pierwszym rozdziale i od dziewiątego wersu możemy przeczytać. A gdy wyszli na brzeg, zobaczyli rozniecone ognisko wraz z ułożoną na nim rybą oraz chleb. Jezus zwrócił się do nich. Przynieście kilka ryb z tych, które przed chwilą złowiliście. Szymon Piotr podszedł więc i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb. Było ich sto pięćdziesiąt trzy, ale pomimo tak wielkiej ich liczby sieć się nie porwała. Chodźcie na śniadanie, zaprosił Jezus. A żaden z uczniów nie odważył się go zapytać, kim ty jesteś. Nie mieli żadnych wątpliwości, że to Pan. Tymczasem Jezus podszedł, wziął chleb i dał im, podobnie rybę. Był to już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom po swoim zmartwychwstaniu. Niesamowita historia. Wszechmogący, potężny Bóg przygotowuje śniadanie dla swoich przyjaciół. Przygotowuje rybę, przygotowuje chleb i zaprasza ich na śniadanie. Myślę, że każdego dnia Jezus chce zaprosić na śniadanie ciebie i mnie. Po co? Po to, żeby spędzić z sobą wspólnie czas. Mówiono kiedyś, że śniadanie to najważniejszy posiłek w ciągu dnia. Myślę, że to bardzo ważna chwila, choć często przegapiamy te chwile. Ja rzadko kiedy jem śniadania w domu, gdy idę do pracy. Zwykle biegnę do tej pracy, już nie mam czasu, żeby zjeść śniadania. A gdy mam wolny dzień, lubię sobie po prostu usiąść przy stole, taka wiecie, bez makijażu, rozczochrana, w zwykłej piżamie, usiąść przy stole i zjeść śniadanie. Myślę, że właśnie takie Jezus chce nas widzieć na tym śniadaniu. Myślę, że właśnie takie Mu się najbardziej podobamy. Bez jakiegoś kamuflażu, bez e, pudru, bez szminki, ale właśnie wtedy, gdy jesteśmy takie naturalne, gdy jesteśmy po prostu sobą. I wiecie, myślę, że To my widzimy w sobie każdą zmarszczkę, każdą bruzdę, każdy jakiś cień pod oczami, a Jezus patrzy na każdą z nas i nie mówi zrób coś, nie chce nam powiedzieć zrób coś ze sobą, jak ty wyglądasz, ale chce nam powiedzieć jesteś piękna, jesteś niezwykła, jesteś wspaniała, jesteś jedyna w swoim rodzaju, nie ma takiej drugiej jak ty. Wiecie, to w Pieśni nad Pieśniami w czwartym rozdziale możemy przeczytać słowa prawdy na, na nasz temat, na temat twój i na temat mój. Jakże jesteś piękna, najdroższa. O, jak piękna. Twoje oczy to gołąbki, które patrzą za zasłonę. Twoje włosy to stado kóz schodzących z gór Gileadu. Twoje zęby to owieczki ostrzyżone, które wyszły z kąpieli. Każda ma bliźniaczkę, żadnej nie brak młodych. Twoje wargi są jak wstążka karmazynu. Twoje słówka pełne wdzięku. Twoje skronie jak połówki granatów, skryte za zasłoną. Twoja szyja jest jak wieża Dawida, zbudowana na zbrojownię. Tysiąc tarcz wisi na niej, same tarcze bohaterów. Twoje piersi są jak dwa sarniątka, bliźnięta gazeli na wypasie pośród linii. Zanim odetchnie dzień i uciekną cienie i wstąpię na górę mirry i na wzgórze kadzidła, cała piękna jesteś najdroższa, nie ma w tobie skazy. To słowa prawdy o tobie i o mnie. Jesteś arcydziełem stworzonym przez arcymistrza. Nie ma w tobie skazy. Tak patrzy na ciebie Jezus. I proś Ducha Świętego o to, żeby tak nauczył cię patrzeć na siebie. Wiecie, diabeł chce nam wykrzywić ten obraz samych siebie i pokazuje nam każdą zmarszczkę, każdą krągłość, każdą skazę i wmawia nam, że musimy się upodabniać do jakiegoś wzorca, który sam wymyślił. I wmawia nam, że gdy będziemy się porównywać z kimś innym, to wtedy na pewno wypadniemy gorzej, na pewno znajdziemy w sobie coś, co jest gorsze. Ale tak nie patrzy na ciebie Jezus. Jezus przy tym śniadaniu chce ci powiedzieć, że cała jesteś dla Niego piękna, że jesteś arcydziełem zaprojektowanym w najdrobniejszym szczególe. Wiecie, diabeł nienawidzi kobiet, dlatego że kobiety jako ukoronowanie dzieła stworzenia zostały, zostały stworzone po to, żeby przekazywać piękno i przekazywać życie. Dlatego diabeł będzie swoje najgorsze ostrza wymierzał przeciwko kobietom i dlatego będzie je ograbiał właśnie z tego, co piękne i z tego, co wspaniałe, z tego, co, co włożył w nas Bóg i z tego, jak patrzy na nas, jak nas widzi. Wiecie, myślę, że Duch Święty będzie chciał nas nauczyć patrzeć na nas tak, jak patrzy na nas Jezus, bo wtedy, gdy będziemy w sobie dostrzegać piękno, będziemy również umiały dostrzegać piękno w innych kobietach i po prostu mówić im o tym, mówić im o tym, jak są piękne, jak są ważne, jak są wartościowe.
Wiecie, w czasie tego śniadania jestem przekonana, że Jezus nie będzie chciał tylko powiedzieć nam o tym, jak jesteśmy piękne zewnętrznie, ale przede wszystkim o tym, jak piękne jest nasze serce i nasza dusza. Jakie piękne rzeczy włożył w każdą z nas. Włożył w każdą z nas ogromne ciepła, delikatności, łagodności, cierpliwości, wrażliwości na drugiego człowieka, dobroci, jakiejś kreatywności, empatii. Wiecie, ale świat sprawił okoliczności, bardzo często przykre dla nas, że wiele z nas nałożyło maski, maski takiej twardzielki, takiej osoby, która sobie w życiu poradzi, która jest silna, mocna, po to, żeby nie dać sobie w kaszę dmuchać. Dlatego, że uwierzyłyśmy w takie kłamstwo, że gdy będziemy właśnie takie delikatne, wrażliwe, ciepłe, to wtedy dostaniemy po prostu po nosie albo po tyłku. Ale to nieprawda. Ja wierzę w to, że pod tą skorupą właśnie takiej twardej, silnej, mocnej dziewczyny w każdej z nas kryje się taki bardzo delikatny kwiat, taka lilia piękna, ciepła, wrażliwa. I taką właśnie widzi ciebie Jezus. I taka jesteś sama, ale musisz po prostu w to uwierzyć. Wiecie, chciałabym za chwilę zaprosić was do wspólnej modlitwy o to, żeby Duch Święty nauczył nas dostrzegać piękne rzeczy w każdym szczególe i dziękować Mu, dziękować Mu za to. Wiecie, uświadomiłam sobie kiedyś, gdy, gdy kupiłam sobie nową lokówkę do włosów i kręcąc taki dość duży pukiel swoich włosów, do tego stopnia zaplątałam je w tę lokówkę, że po prostu zgrzały się w tej lokówce. Nie umiałam ich kompletnie odplątać i musiałam te włosy po dwóch godzinach szamotaniny obciąć. I wtedy dopiero właśnie patrząc w to lustro z tym obciętym puklem włosem, uświadomiłam sobie, że nigdy nie dziękowałam Jezusowi za to, że dał mi piękne włosy. I wtedy właśnie Duch Święty pokazał mi to, uświadomił mi, że piękno jest w każdym szczególe i za każdy szczegół powinnam Bogu dziękować, dostrzegać Go, ale też Bogu dziękować. I zaczęłam patrzeć na siebie właśnie też takimi innymi oczami. Zawołajmy teraz do Ducha Świętego, żebyśmy nauczyły się dostrzegać piękno w sobie, w każdym szczególe naszego ciała, naszej osobowości, naszej, naszej, naszego charakteru. Panie Jezu, dziękuję Ci, że Ty patrzysz na mnie inaczej niż patrzy na mnie, niż nawet ja sama patrzę na siebie, ale patrzysz na mnie i dostrzegasz we mnie piękno. I ja wołam do Ciebie i wołam też o każdą z nas, żebyś nauczył nas dostrzegać piękno w sobie samych.
Żebyś nauczył nas być wdzięcznym za to, jak nas stworzyłeś, żebyś nauczył nas być wdzięcznym za nasze oczy, za nasze usta, za nasze uszy, za, za to wszystko, co, czym nas obdarowałeś, za włosy, za ręce, za nogi, za to, że możemy chodzić, mówić. Panie, i byśmy rzeczywiście nauczyły się to dostrzegać w sobie samych. Duchu Święty, przyjdź, bo często patrzymy na siebie właśnie w takim krzywym zwierciadle. Widzimy się jakieś wykrzywione, widzimy się pomarszczone, widzimy się zmęczone. Bo diabeł chce, byśmy tak na siebie patrzyli, ale dzisiaj, Panie, nie zgadzamy się na to i chcemy patrzeć na siebie tak, jak Ty na nas patrzysz. Widzieć piękno, które, które jest do odkrycia. Ono jest w każdej z nas. Panie, otwieraj nasze oczy. Otwieraj nasze oczy i naucz nas tak patrzeć na siebie z wdzięcznością, z radością. Wtedy każdy dzień będzie wyglądał inaczej. Wtedy też będziemy patrzeć na inne kobiety, dostrzegając w nich piękne rzeczy, które, które w nie ulokowałeś. Piękno, które w nich stworzyłeś, Panie. Przemieniaj nasze oczy. Przemieniaj nasze myślenie o sobie samych. Chwała Ci, Panie, za to, że Ty jesteś dobry, za to, że patrzysz na nas właśnie jak na swoje cudowne dzieło. Za to, że powołałeś nas do tego, żebyśmy roznosiły piękno i roznosiły życie. Chwała Ci, Wszechmogący, Święty Boże. Bądź wywyższony. Ja się dziękuję Ci za to. Modlę się o to w imieniu Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. Gdy więc zjedli śniadanie, Jezus zapytał Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie bardziej niż pozostali? Odpowiedział: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Wiecie, myślę, że Jezus w czasie tego naszego wspólnego śniadania z Nim będzie też chciał nas zapytać, czy kochamy Go bardziej niż, bardziej niż inne, bardziej niż inni, ale też bardziej niż swojego męża, swoje dzieci, bardziej niż siebie samych, bardziej niż rodziców, niż tych, których stawia na naszej drodze. Co odpowiemy Jezusowi? Myślę, że to kolejna modlitwa, aby prosić Ducha Świętego, by rozpalał w nas tę miłość, która w nas jest, byśmy Jezusa kochały najbardziej, najmocniej, najpotężniej, jak tylko potrafimy ze wszystkich sił. Tego Wam życzę na nadchodzący tydzień. Błogosławię Wam, Waszym rodzinom. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.